Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner i to witam was w kolejnym odcinku, oczywiście z gry Minecraft na Wojanowicach. Moi drodzy, co się wydarzyło ostatnio? No to widzieliście, domek, cała wioska Kati została spalona i została zniszczona. Zobaczcie, tutaj, w tym miejscu, tu jakaś dziura, tutaj, tutaj, zamek przetrwał, ale tu zobaczcie, co się dzieje. Jedna, druga, trzecia. Moi drodzy, na samym wstępie zostawiacie łapencję w górę, bo coraz bliżej się zbliżamy tego momentu, w którym będę miał żółte włosy, więc naprawdę, naprawdę będzie kozacka sprawa. Słuchajcie, w ogóle mam tutaj itemki, które będą mi potrzebne, słuchajcie, sobie po prostu je tutaj posegregowałem. No i wiecie co? Co jest ważne, dostałem tu informację od on. W końcu jakaś informacja, która może... Proszę odejść, proszę mi się tu nie pchać. Idź do kościoła i znajdź potrzebne itemy, by przejść dalej. By odzyskać swoje włosy. Słuchajcie, dzięki temu, że wykonam te zadanko... O nie, konik, ty nie możesz wyjść stąd. Dzięki temu, że odzyskam te włosy, no to będzie już normalnie, słuchajcie, już mam nadzieję, że z tym on już cała akcja zostanie skończona. Zobaczcie w ogóle, jak on się tutaj dostał. Zobaczcie, jak on się w ogóle tutaj dostał. Może w taki sposób, że ja go zamknąłem przez to, o, tutaj. I może Gostek, może ja ci pomogę jakoś. Czekajcie, czekajcie, może weźmiemy mu siekierkę. Mam siekierkę czy nie mam? Nie mam siekierki, ale zrobimy mu wyjście, słuchajcie, zrobimy tutaj. Proszę, niech pan opuści mój teren. Słuchajcie, zamieszkałem sobie w jakiejś w ogóle wiosce. Dobra, niech pan idzie już, no. Dobra, tutaj w ogóle jakiś emerald, nie wiem, o co chodzi. Ale mamy iść, słuchajcie, do kościoła tego, nie wiem, gdzie on jest. To jest to miejsce. Dobra, musimy zerknąć, co się tam dzieje. Mamy zebrać jakieś itemy potrzebne. Dobra, ale tutaj jest kowal. Zobaczcie, że ta wioska już była chyba przez kogoś. O, jakieś itemaski. Dobra, ale w sumie one takie średnie są, ale mamy chociaż mieczyk, więc to jest o tyle spoko. Mamy tutaj jakieś informacje. Okej, coś jest, patrzcie. Jedno wiadro, 5 sadzonek, 4 sadzonki takie, 4 skóry, 8 wełny i 2 wiaderka. Ej, słuchajcie. Wiecie co? Musimy chyba te wszystkie itemy zebrać dzisiaj. No dobra. Dobra, w takim razie, jeśli jest tego tak dużo, to słuchajcie, ja na sam początek sobie po prostu przepalę. Wiecie co przepalę? Tylko czy ja mamy gdzieś tutaj... Nie mam? A nie, jest żelazo, dobra, widziałem właśnie, kątem oka zauważyłem. Dlatego będziemy musieli zrobić pierwszy piecyk, słuchajcie, to jest dziwne, już tyle gram w tego Minecrafta, a ja muszę znowu zrobić piecyk szybciutko. Dobra, crafting table, szybciutko. Jakiś speedrunning powinien tutaj wlecieć, co wy na to? Speedrunning, dobra, cyk i cyk.
Dobra, mamy to. Słuchajcie, robimy sobie nasz pierwszy crafting, który będzie oczywiście tutaj. Cyk. Dobra, co dalej, co dalej? Będziemy musieli zrobić piecyk i tym piecykiem będzie trzeba przepalić te żelazo. Tylko niech to się na razie w taki sposób przepala. Nie, mam węgiel, spoko, dobra. Desek nie będziemy marnowali, dlatego weźmiemy, zrobimy tak. No i co, moi drodzy? Pierwsza rzecz, którą będziemy potrzebowali, to w sumie wiaderko. Wiaderko, musimy mieć 3 wiaderka. Jedno musimy mieć dla lawy, dwa dla wody, czyli trzy razem. Dobra, 5 sadzonek, słuchajcie, może od razu znajdziemy te sadzonki, ewentualnie skórę i wełnę. Tylko do tego, do wełny bym potrzebował również dwa żelaza. Także od razu sobie zainwestuję w żelazo. Weźmiemy sobie dwa kawałki żelaza, świetnie. Raz. Dobra, wiaderko niech jedno będzie, może gdzieś lawę znajdziemy i nożyce. Dobra, nożyce zrobimy tutaj i tutaj. Cyk, mamy to, dobra. Więc szukamy naszych owieczek. Dobra, ej, a z konia czy skóra jest? Koniku, przepraszam, muszę mieć skórę. Aj. Nie dał mi nic. No dobra, nie dał mi nic, ale ciśniemy dalej. Będziemy szukali dalej. O, są owce, świetnie. Tylko owce skóry akurat nie dają, tylko wełnę. Dobra, więc z owcami nie będzie problemu. Myślę, że to będzie całkiem gites. Dobra, dobra i co dalej? Dobra, mamy to zrobione. Tylko wydaje mi się, tak się zastanawiam, co się będzie działo, jeśli faktycznie wykonam te zadanie. Jeśli te zadanie zostanie przeze mnie wykonane, czy ma to jakiś sens, żebym ja cokolwiek... Dobra, weźmy sobie na zapas więcej, tak żeby może przydało nam się w przyszłości. No i koni, słuchajcie, szukamy. Szukamy koni bądź krówek. Wiecie co, z krówkami może być mały problem. Dobra, jest tam konik. Przepraszam, koniki, to są takie słodkie zwierzaki, a ja kurczę. Dobra, ja nie patrzę na to. Nie patrzę, po prostu zamykam oczy. Patrzcie. O nie, no nie dają żadnej skóry. Dawaj. Jest pierwsza skóra, świetnie. Dobra, Creeper, możesz sobie wybuchnąć, jeśli masz taki nastrój, ale nie przy mnie. O, świetnie, dobra. W ogóle mam taki też plan, czy przypadkiem nie podskoczyć do Wojanowic i tam, słuchajcie, jest trochę krówek. Te krówki na bank mi wydropią trochę. Czy to jest kawał drogi? Jest kawałek. Wiecie co, przejdziemy się od razu.
Tylko będę musiał zrobić to za jakiś czas. Przejdziemy się tam, jeśli nie będzie tu żadnych krówek, nic więcej, bo jeszcze sadzonki ogarniemy. Słuchajcie, sadzonki myślę, że powinny gdzieś się tutaj wydropić, tylko nie nożycami, bo będę je ścinał bez sensu, ale łapką, słuchajcie, łapką. Dobra, będziemy oczywiście te sadzonki próbowali ogarnąć. Ewentualnie zawsze można zrobić siekierkę. Siekierkę pocisnąć i wtedy już wykonać wszystkie itemaski. O, dobra, sadzonek, nie wiem ile tam było. Wiecie co, zrobimy faktycznie potrzebne itemy, bo pierwszą już mamy, czyli mamy już wełnę. Wełnę już mamy, dlatego ja zrobię sobie od razu siekierkę i jeszcze dwa wiaderka. Raz, dwa, świetnie, dobra, mamy wiaderka, bo musimy jedną lawę i dwie wody. Dobrze, czyli tak, zróbmy sobie tak. I od razu siekierkę żelazną, świetnie. Tylko jest problem, bo noc nadchodzi, to też jest trochę problematyczne. Czy nie, nie nadchodzi? Nadchodzi, zaraz będzie. Dobra, także my zaczniemy od siekierki, bo siekierką oczywiście będzie to trochę, trochę szybciej się rąbało drewienko i wtedy już przy okazji będziemy mieli sadzonki. Cyk, dawaj, dawaj ją, dawaj. Cyk, mamy to, dobra. Niech to się niszczy. O! A, to patyki, dobra, to patyki to na razie nie są aż tak potrzebne. No ale rozwalimy jeszcze to drewno, drzewo, drewno. Drewno. Okej, tu, aby sadzonki wypadały. To jest najważniejsze, słuchajcie, sadzoneczki. Nie wiem po co mu te itemy. Konie są, dobra, to konie jeszcze możemy pocisnąć. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja muszę to zrobić jak najszybciej się tylko da, żeby nie było... Okej. Przepraszam, konik kolejny. W sumie one słabo dropią tą skórę, wiecie? Myślałem zawsze, że krowy to... No krowy więcej tej skóry mają akurat przy sobie. Okej, w sobie w sumie. Dobra, to tak. I tutaj czy dam radę dorąbać to? Cyk, jest, spoko. Dobra, to już teraz liczyć, aby tylko te sadzonki gdzieś powypadały. Dlatego zrobimy tak, tak. Toporkiem, oczywiście siekierką, dorąbiemy wszystko, co się tylko da. Okej, i jeszcze to i to. Dobra, to już powinno coś tutaj dropnąć. Wywalimy jeszcze te drzewo, bo... O, jest sadzonka, pierwsza sadzonka, najsik. Mamy pierwszą sadzoneczkę, która będzie oczywiście tutaj bardzo, bardzo pomocna, bo nie wiem po co te itemy temu on, ale wierzę w to, że uda nam się wykonać to jego zadanie, bo to już jest któreś tu z rzędu. Dobra, kolejna skóra. Dobra, czy coś tutaj już dropnęło? Jakaś akacjowa sadzonka? Nie? Wow. Mocne, mocne, ale dobrze.
Pochodni nie wziąłem oczywiście, jak to ja. O, konik tam jeszcze jest. Może gdzieś krówki by były, proszę państwa, może gdzieś krówki. Krowy jak najbardziej się przydadzą. Okej. Dobra, jest skóra, spoko, mamy akurat 4 kawałki, więc może akurat się to wykonać. Dobra, pierwsza sadzonka jest, mamy pierwszą sadzoneczkę. Rąbiemy dalej. Mam nadzieję, że żaden creeper gdzieś mi za pleców nie wyskoczy, co? Proszę. Proszę bardzo. Tutaj żadnej sadzonki, nic więcej? Dobra, sprawdźmy. Tutaj jest, okej. Czyli całkiem przyjaźnie, przyjaźnie podchodzimy do tego. Tutaj jakaś sadzoneczka, jeszcze jedna. Jeszcze jedna mi się przyda, proszę bardzo. Jeszcze, jeszcze jedną, jeszcze jedną i wracam, słuchajcie, się położyć, bo jest noc. Ale mam pochodnie w sumie, więc mogę sobie tutaj trochę porozświetlać. No ale zrobimy jeszcze to drzewo. Okej. I tutaj już na bank powinny być zaraz sadzonki. Powinny być sadzoneczki i zadanie powinno być wykonaneczki. Tak jest. Dobra. Cepiemy tu i tu i tu. Creeperów żadnych nie ma, bo widzę na mapce. Jest kolejna sadzonka, słuchajcie. Całkiem przyjaźnie idzie z tymi sadzonkami, więc gites. Dobra. I tu... Krowa była! Ej, to krowę możemy już tutaj sobie załatwić, bo to też jest kolejny... O ty! O ty! O ty! Kurczę, czemu on mi każe skórę brać? Może on po prostu potrzebuje jedzenia, nie wiem. Nie wiem. Może on tą skórą może chce sobie zbrojkę zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Rozwalamy to. Cyku, myku. I co dalej? I co dalej? Czy są jeszcze jakieś sadzoneczki? Na razie tylko dwie takie. Więc przejdźmy się... O, tak jest. O, tak jest. Pięknie. Akacjowe drzewko ścięte. Sadzonki są. Jeszcze tam możemy podejść, bo zobaczymy, czy akurat te sadzonki się tutaj wydropiły z tych drzewek. Jest kolejna! Ej, kolejne dwie, trzy! Nice, to już chyba akacjowe mamy załatwione, bo wydaje mi się, że to już jest koniec akurat z tym, więc przejdziemy się, zobaczymy, bo już wełnę mamy zrobioną. Wełnę mamy zrobioną, wodę, właśnie, wodę od razu zróbmy. Dwa wiaderka wody. Cyk, cyk, świetnie. I jeszcze tylko lawę. Czy lawa gdzieś tutaj jest w okolicy? Jest lawa, patrzcie, tu. Dobra, więc możemy to zrobić. Czyli tak, mamy już to skończone. Tak. 5, 4 takie sadzonki. 5 takich, więc jeszcze trochę nam brakuje. 4 tego, to mamy. Wełnę mamy, 2 wody. I lawa i 3 sadzonki jeszcze. Dobra, więc położymy się spać, słuchajcie, położymy się spać. No bo nie chcę, żeby latać tutaj trochę w nocy.
Oczywiście w dzień jest... No nie, zajęte łóżko, kurde, dobra, nie będziemy gościa budzili, bo pewnie farmer zmęczony, by sobie pospał. Dlatego ciśniemy to w taki sposób. Lecimy tam, po wełnę, po lawę, mamy jedno akurat wiaderko, więc pociśniemy. Faktycznie, ja te wszystkie itemy oczywiście zebrałem nadmiernie, ale z tego, co wydaje mi się, to powinno bangla działać. Dobra. Czekaj, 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 gdzie jest ta lawa? Tu jest lawa, świetnie, mamy kolejną lawę. I tylko 3 sadzonki, słuchajcie, 3 sadzonki. Udamy się oczywiście w tamto miejsce, bo tam jest najwięcej drzewa i drewno na pewno już jakieś się wydropiło. Dlatego od razu tam pociśniemy. Tutaj mamy przeciwnika, jakim jest pajączek. Dobra, sadzoneczki, proszę was, nie żartujcie. Jedna, druga i jeszcze jedna, jeszcze jedna i mamy zadanie wykonane. Halo, sadzonko. Dobra, tu sadzonki może gdzieś na górze są. Dobra, rozwalamy to. Nie widzę tutaj, żeby się jakoś miało zamiar to rozwalać, ale sadzoneczka jedna, chociaż jedna, proszę bardzo. Musimy mieć 5 sadzonek. Cyk, cyk. Jest kolejna, dobra! 6, dobra, to już miałem to wykonane, ale nieważne. Słuchajcie, udało nam się wykonać. Ciśniemy z powrotem do wioski. Zobaczymy, co się tam ogólnie wydarzy, jeśli faktycznie to mamy. No i dobra, dobra, pięknie, dobra, to lecimy. Mega się cieszę, mega się cieszę, że udało się wykonać wszystkie zadanka. Wow! Tego nie było! Co jest grane? Patrzcie, gratulacje, idź do miejsca, w którym nikogo nie było na Wojanowicach. Ej, czyli mamy wszystko wykonane, zobaczcie, wszystkie zadania zostały wykonane. No to co, moi drodzy, lecimy do miejsca, w którym nikogo nie było nigdy na Wojanowicach. Słuchajcie, to ja wiem, gdzie jest to miejsce. Wy podejrzewam, że jeśli oglądacie moje filmy, to również wiecie, gdzie są te itemy, czy te rzeczy. Dobra, czyli muszę to wszystko zebrać ze sobą. Tak, wełna, lawa, woda. Woda, co tam jeszcze było? Sadzonki, te były chyba 4, tych było 5. Czy coś jeszcze? I skóra, raz, dwa, trzy, cztery. Chyba coś takiego. Dobra, muszę sprawdzić, żeby się nie tutaj machnąć. I wełny ile? Wełny ile musiałem mieć? Wełna była akurat na gdzieś przedostatnia. Dobra, to było 8 kawałków, więc raz, dwa, trzy, cztery. Spoko. Skóry było... Ile było skóry? 2 wody, 8 tego, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra.
4 tego. Dobra, to jest mój ekwipunek, słuchajcie, na wyprawę, bo jak dobrze widzicie, te wszystkie itemy muszę mieć, by dostać się nie wiem dokąd, nie wiem, co mam z nimi zrobić, ale idziemy w miejsce, w którym nikogo nie było na Wojanowicach. Więc moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Muszę mieć tylko te itemy, dobra. Więc w takim razie widzimy się w następnym odcinku, jak ogarniemy, co się tam wydarzyło. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Zapraszam również do sklepu matrunertetris.com. Również zapraszam. O! Co ty tu robisz, mały? Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? I tu masz kolegę. Dobra, zapraszam również na mój drugi kanał matrunerpl Games. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!